Siemano, siemano. Z tej strony PewGames.pl. To jest randomowo. Jeśli sobie pogramy w grę zręcznościową Super Meat Boy. Co by tu o niej? Gra platformowa. Tak jak mówiłem, typ zręcznościowy. Jest fabuła. Według mnie jest troszkę ciężka na niektórych poziomach, ale buchnął. <laughs> I co? Gra stara, stara trochę. Nie wiem, 2.9 rok albo 2.10. Tego to ja nie jestem pewny. Ale co, pokażę wam tu kilka poziomów. Nie będzie tego dużo. Mamy takiego mięsnego ludka. I trzeba dochodzić do jakiejś różowej paniusi. Tylko że praktycznie zawsze doktorek nam ją zabiera. Pod koniec planszy. Tutaj teraz się uczymy, to jest taki początek, to taki sam samouczek. Się uczymy, jak skakać i tym podobnych kombinacji. Tam shift, tak? Shift to sprint. Jak dobrze pójdzie, to się uwinę. Kurde. Idziemy po bandaż, bo bandaż nam daje różne możliwości. Nie wiem, ile tam trzeba bandaży zebrać, ale po zebraniu, nie wiem, na przykład dajmy tam 20-30 bandaży, odblokowujemy postać. Teraz tutaj trzeba wejść. Czekajcie, tak. Tu jest poziom, może wam go pokażę. Choć nie mówię, że przejdę. Przenosi nas do innego świata. I mamy coś takiego. Jesteśmy w Game Boyu. Mamy 3 życia. Level pierwszym na 1, tak? Mamy po prostu to samo, tylko to jest pikselowy. Czekajcie, jak to zrobić. Chyba tak.
No. Mamy pierwszy raz. Teraz drugi raz. Nie wiem, czy są dwa albo trzy chyba poziomy. Tutaj dołem trzeba zrobić, tak? Żeby tylko nie spaść. Właśnie, żeby tylko nie spaść. O kurde. I ostatnie życie nam zostało. Jeśli nam się to nie powiedzie, po prostu wracamy do normalnej planszy, na której skończyliśmy. Dobra. Do normalnej planszy, na której skończyliśmy, tylko że mamy ją od początku przechodzić. I odblokowaliśmy oczywiście ten świat. Możemy tam w każdej chwili, w dowolnej chwili możemy do niego wejść. I tam, nie wiem, co się dostaje, ale to też jest coś związane z postaćmi. Z postaciami. Mi się wydaje, że cały forest przejdę. I wam pokazać mniej więcej, jak ta gra wygląda. I tak. Pierwsza piła, druga piła. To na sprincie. Łatwe są te początkowe plansze. Czekajcie. Tak, ta gra wymaga trochę skupienia, ponieważ jest to gra zręcznościowa. I zawsze na koniec jest pokazane, ile razy przechodziliśmy. To znaczy, że są postacie. No i nie użyłem sprintu. Są postacie, po prostu są postacie pokazane. Teraz wam to zademonstruję, tylko przejdę. Robię takich małych faili. Trzy były tak. I teraz patrzcie. Przechodzę. Ten ją okłada. I teraz mamy kilka postaci pokazanych, jak przechodzę, ale jedna z nich tylko dociera. Dobra, dalej. Teraz mamy nowy rodzaj płyt, czyli ścian. To są kamienie, które się rozpadają. Gdy już raz ich dotkniemy, się rozpadają, więc szybko trzeba uciekać. Zobaczcie. Przebiegłem, czyli dotknąłem ściany. Tutaj. I się zaraz rozwaliło. Czy tu... Nie, no na tym nie widać, no. Tylko nie wiem czemu. Tutaj mamy coś innego.
Trzeba było poczekać, aż ściana się rozwali, żeby móc przejść. I idziemy dalej. Pierwsze mapy nie są jakoś wyjątkowo trudne. O, tu może być już większy problem. No. A i co do bandaża. Jeśli chcecie mieć bandaż, trzeba podczas przechodzenia mapy, czyli zaraz wam pokażę, czy na przykład nie możemy skusić z bandażem, jak zebraliśmy go, ponieważ on po prostu, nie wiem czemu spacja się nie włącza, włącza, działa. O, teraz już jest dobrze. Coś czuję, że tam nie powinienem skakać, tylko trochę wcześniej. I to jest ten moment, które plansze są czasami trudniejsze od pozostałych. No, dla niektórych może to być łatwe. Na przykład tu jesteśmy i teraz dwa razy. O, akurat teraz nam się udało. To jest też gra na zręczność, raczej co ja gadam, na refleks po prostu. Czasami trzeba wiedzieć, kiedy skoczyć, a kiedy nie. Tam mamy warpa, ale nie idę już do niego. Mamy kolejne, ale tak, co ja chciałem powiedzieć jeszcze. Na koniec każdego to się zwie, no, poziomu całej mapy jest oczywiście boss. Niech to sobie pójdzie do góry. A my sobie fajnie przebiegniemy. I tak, boss tutaj będzie chyba on. Po prostu trzeba będzie przed nim uciekać. Kurde. Za drugim razem już łatwiej, tak? I ja nie lubię tutaj tylko... O, to jest też na szybkość, refleks i tak dalej. Trzeba poczekać, aż strzeli. I trzeba uważać, jak strzeli.
To nigdy nie umiałem tego. Choć dla niektórych to jest to łatwe. No. Tak mi się wydaje, że już się zbliżamy. O Jezu. Zbliżamy się do końca całego levelu The Forest. Tak mi się wydaje, bo to już było więcej niż chyba 15 map. Ale zaraz się przekonamy. Ja tutaj czasami nie... O właśnie. Nie umiem po prostu zatrzymać się na danym klocku. Tak jakby on się ślizgał. Właśnie tak. Jak możecie też zauważyć, krew po prostu... Zapominam, że tutaj skok zależy od przytrzymania spacji. O Jezu. Krew zostaje na danych klockach, gdy na przykład na nich już byliśmy. Umrzymy, umrzymy. Umrzemy i znowu się odrodzimy, to one dalej są. Tak, w niektórych przypadkach trzeba sobie pomagać sprintem. O Jezu, bym przeskoczył. Coś czuję, że tutaj będzie więcej czasu spędzonego. Ponieważ nie jestem za dobry w takie zręcznościówki, choć chciałbym ją wam pokazać, bo jest według mnie godna do zobaczenia po prostu.
Tak. Tak jak w przypadku Battlefielda 0 skilla. <laughs> Choć tutaj mi się wydaje, że idzie mi coraz lepiej. Jak się patrzy, czekajcie, o tak. Jak się przechodzi planszę po raz drugi, trzeci, to jest już dużo łatwiej. Dobra, omińmy sobie tą. Czyli exit to map pokażę wam. O, widzicie, odblokowaliśmy już bossa, chociaż nie musimy przechodzić 19 i 20 mapy. Teraz sobie wejdziemy tutaj. I cutscenka, w której nasz bohater sobie idzie. Bardzo ciekawe. Z tego co mi wiadomo, to oni się chyba nie odzywają. Tylko są pokazane jakieś gesty. Sorry, że przewinąłem jeszcze raz. Zaczniemy i jeszcze raz zaczniemy. Zapominam o tej spacji. Dość ciężkie to będzie. Ojej. Może to wam przewinę jakoś. O, teraz nam się udaje. I się nie udało. Jego jakiś robot jest taki piłowaty. Bo tu chodzi chyba o las cały, że to jest piła. Takie zagrożenie. Przejdź szybciej. On się pociął. Co innego <laughs> mogę tu powiedzieć. Żeby nas tylko on nie dopadł, bo będzie z nas miazga.
Może tu trochę przyspieszymy. Mi się uda dwa naraz. O, właśnie tak. To jakoś ominiemy to. Trzeba od początku całego przyspieszyć, bo to bez sensu. Oj, czekajcie. Jeszcze raz. Może nam się teraz uda. Albo i nie. Ale wybiorę tutaj najlepszy kawałek. Tak, udało nam się przejść. Zablokował się, przecięły go własne piły. Choć myślałem, że już mnie tam zniszczy. Kolejna cutscenka, w której pokazuje nam, jak on się po prostu zniszczył i że dalej porywa tą różową paniusię. Można to tak nazwać. I to tak. Pokazałem wam prawie że cały Forest, The Forest level. Myślę, że już możemy skończyć na tym randomowo. To był drugi odcinek. W trzecim odcinku chciałbym pokazać już jakąś, nie wiem, może FPS, jakiś strzelankę czy coś podobnego. To by było z mojej strony wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie będę tu wywierał na was jakiejś presji, czyli oceń i tak dalej. Chcecie oceniacie, chcecie komentujecie, chcecie subskrybujecie. A więc cześć, trzymajcie się.